Cześć, dzisiaj przychodzę do Was z przepisem na legalną, zdrową szarlotkę. Na początku sześćset gramów jabłek myjemy i ścieramy na tarce o średnich oczkach, dodajemy na patelnię, mieszamy z łyżką miodu i łyżką cynamonu. W międzyczasie odmierzamy trzysta gramów mąki, sześćdziesiąt gramów ksylitolu, ścieramy sto pięćdziesiąt gramów zimnego masła i dodajemy dwa żółtka. Całość mieszamy, no i później zaczynamy ugniatać. Jeżeli konsystencja byłaby zbyt sucha, to można w międzyczasie dodać połowę białek, które nam zostały i wychodzi nam taka masa. Dzielimy ją na dwie części, wkładamy do lodówki na pół godziny, no i większą część rozwałkowujemy, nakłuwamy widelcem, przekładamy naszą masę jabłkową, ładnie tutaj ją rozprowadzamy, żeby była równomierna. No i później na to będziemy ścierać na tarce tą naszą mniejszą masę, żeby stworzyć kruszonkę. Nie jestem fanką robienia dwóch ciast, jedno na kruszonkę, jedno na, jedno na spód, dlatego tutaj sobie ułatwiamy i robimy jedną masę. Ścieramy na całą powierzchnię, wkładamy do piekarnika nagrzanego na sto osiemdziesiąt stopni, grzanie góra-dół. No i tak prezentuje się szarlotka.